Wyobraź sobie świat, w którym masz absolutną kontrolę nad swoimi emocjami, reakcjami i decyzjami. Miejsce, gdzie rozproszenia i pokusy nie mają nad tobą władzy, a każdy twój krok jest wyraźnym odzwierciedleniem twoich celów i wartości. Rozwój samokontroli to nie tylko umiejętność, to klucz do odblokowania życia pełnego osobistego spełnienia, sukcesu i spokoju. Zaraz rozpoczniesz podróż, która całkowicie zmieni sposób, w jaki postrzegasz siebie i swoje możliwości. W tym wideo odkryjemy 9 najpotężniejszych wskazówek, opartych na mądrości stoickiej, które pomogą Ci rozwinąć niezłomną samokontrolę. Jeśli kiedykolwiek utknąłeś w cyklach prokrastynacji, ulegałeś pokusom oddalającym Cię od Twoich celów lub walczyłeś o utrzymanie dyscypliny w swoim życiu, wiedz, że nie jesteś sam. Techniki, które tutaj poznasz, umożliwią Ci zerwanie z tymi wzorcami, zastępując je wewnętrzną siłą, która poprowadzi Cię ku Twojemu prawdziwemu potencjałowi. Dowiesz się, jak drobne zmiany w codziennym życiu mogą wywrzeć ogromny wpływ na Twoją zdolność do samokontroli. Od zrozumienia mocy własnych wyborów po znaczenie akceptacji swoich ograniczeń, każda wskazówka, którą się podzielimy, to krok w kierunku bardziej zrównoważonego i satysfakcjonującego życia. Przygotuj się na realne i namacalne rezultaty we wszystkich sferach swojego życia, od relacji po sukces zawodowy. Najlepsze jest to, że te praktyki są dostępne dla każdego. Niezależnie od tego, gdzie teraz jesteś lub jakie wyzwania przed tobą stoją, z zaangażowaniem i praktyką, ty także możesz rozwinąć poziom samokontroli, o jakim zawsze marzyłeś. Poczucie osiągnięcia, świadomość, że masz kontrolę nad swoim życiem, jest nie do opisania. I właśnie to chcemy się z tobą podzielić w tym wideo. Jeśli jesteś gotowy, aby odmienić swoje życie, nie przegap ani sekundy tego materiału. Oczywiście, zapisz się na kanał, włącz powiadomienia i bądź na bieżąco z kolejnymi wskazówkami i poradami, które mogą zrobić ogromną różnicę na twojej drodze do osobistego rozwoju. Razem zdobądźmy samokontrolę i żyjmy życiem pełnym sensu i celu. Ćwicz uważność. Rozwijanie samokontroli zaczyna się od umiejętności bycia obecnym w danej chwili. Kiedy praktykujesz uważność, stajesz się uważnym obserwatorem własnych myśli i emocji, co pozwala podejmować bardziej świadome decyzje. Umysł często błądzi, tworząc hipotetyczne scenariusze lub wspominając przeszłe sytuacje. Jednakże, zakotwiczając się w teraźniejszości, zmniejszasz wpływ tych rozproszeń i zwiększasz zdolność do wybierania swoich reakcji. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w sytuacji wielkiego stresu, gdzie impulsywność mogłaby łatwo przejąć kontrolę. Praktykując uważność, robisz krok wstecz, bierzesz głęboki oddech i pozwalasz, by jasność umysłu przeważyła nad impulsem.
Ta chwila refleksji może być tym, co oddziela pochopną reakcję od przemyślanej i skutecznej odpowiedzi. Na co dzień tę praktykę można wdrożyć w prostych momentach, takich jak podczas kłótni. Zamiast natychmiast reagować na prowokację, obserwujesz sytuację z neutralnej perspektywy, dając miejsce na to, by racjonalność przeważyła nad emocjami. Ta świadoma przerwa wzmacnia samokontrolę i poprawia jakość Twoich interakcji. Uważność zapewnia również większą świadomość siebie, pomagając identyfikować emocjonalne wyzwalacze i wzorce zachowań. Rozpoznając je, zyskujesz większą władzę nad swoimi działaniami i reakcjami, co pozwala, aby samokontrola naturalnie i stale się rozwijała. Z biegiem czasu praktyka uważności staje się drugą naturą, tworząc solidną podstawę dla samokontroli we wszystkich dziedzinach życia. Ta kontrola nad teraźniejszością jest jednym z najważniejszych kroków do pielęgnowania silnego i zdyscyplinowanego umysłu. Określ jasne intencje. Łatwiej jest mieć samokontrolę, kiedy dokładnie wiesz, czego chcesz. Określenie jasnych intencji to jak stworzenie szczegółowej mapy dla twojej osobistej podróży. Kiedy masz dobrze zdefiniowane cele, twoje działania naturalnie dopasowują się do tych celów, zmniejszając ryzyko zejścia z kursu. Intencje działają jak kompas, prowadząc twoje decyzje i utrzymując koncentrację na tym, co naprawdę ważne. Ustalanie jasnych intencji oznacza zrozumienie dlaczego stojącego za twoimi działaniami. Kiedy wiesz, dlaczego chcesz coś osiągnąć, stajesz się bardziej odporny na pokusy i rozproszenia, które nieuchronnie się pojawią. Jasność celu wzmacnia determinację, czyniąc każdą decyzję świadomym krokiem w kierunku twoich celów. W trudnych sytuacjach, takich jak opieranie się pokusie prokrastynacji, określenie jasnych intencji ma ogromne znaczenie. Kiedy masz wyraźną wizję tego, co chcesz osiągnąć i dlaczego to jest dla ciebie ważne, działania, które prowadzą do tego celu, stają się naturalne. To nie tylko ułatwia samokontrolę, ale także tworzy poczucie spełnienia i satysfakcji, gdy widzisz postępy w kierunku swoich celów. Z czasem ta praktyka przekształca twoje życie w serię świadomych wyborów, gdzie każde działanie jest odzwierciedleniem twoich wartości i aspiracji. Samokontrola staje się naturalnym produktem ubocznym jasności celu, prowadząc twoje decyzje i wzmacniając twoją odporność na rozproszenia świata. Określanie jasnych intencji to zatem więcej niż tylko planowanie. To akt wyrównywania twojego umysłu i ducha z twoimi najgłębszymi pragnieniami, tworząc wyraźną i mocną ścieżkę do sukcesu i osobistego spełnienia. Ćwicz cierpliwość. Cierpliwość jest kamieniem węgielnym samokontroli.
Nauka czekania na odpowiedni moment to potężna umiejętność, którą niewielu opanowało w pełni. W świecie, który ceni natychmiastową gratyfikację, cierpliwość pozwala ci się wyróżnić, pielęgnując spokojny i zrównoważony umysł. Kiedy ćwiczysz cierpliwość, stajesz się zdolny do opierania się zewnętrznym i wewnętrznym naciskom, które często prowadzą do pochopnych decyzji. Cierpliwość nie jest biernością. To sztuka wiedzenia, kiedy działać, a kiedy czekać. Ta umiejętność rozróżniania jest kluczowa dla samokontroli, ponieważ często najlepsze decyzje nie są podejmowane pod wpływem chwili, lecz są przemyślane i dojrzewają w czasie. Cierpliwość oferuje perspektywę potrzebną, aby zobaczyć poza natychmiastowe emocje i rozważyć długoterminowe konsekwencje. W sytuacji, w której ktoś próbuje cię sprowokować, pierwszym impulsem może być odpowiedzenie w równie agresywny sposób. Jednak ćwicząc cierpliwość, czekasz na odpowiedni moment, oceniasz okoliczności i wybierasz reakcję, która najlepiej służy twojemu dobrostanowi i długoterminowym celom. Ta zdolność do oczekiwania na odpowiedni czas przekształca twoją reakcję w potężne i kontrolowane działanie. Z biegiem czasu cierpliwość przekłada się na wewnętrzny spokój, który nie jest łatwo zakłócany przez przeciwności losu. To nie tylko wzmacnia twoją samokontrolę, ale także buduje emocjonalną odporność, która pozwala stawić czoła wyzwaniom z większym spokojem i pewnością siebie. Cierpliwość uczy, że czas jest sojusznikiem, a umiejętność czekania to oznaka prawdziwej siły i mądrości. Ćwiczenie cierpliwości jest zatem ścieżką do samokontroli, pozwalając ci żyć zgodnie z twoimi wartościami i podejmować decyzje, które naprawdę mają znaczenie, zamiast poddawać się chwilowym impulsom. Kontroluj swoje reakcje. Prawdziwa siła samokontroli tkwi w umiejętności wybierania swoich reakcji. Życie pełne jest sytuacji, które wystawiają na próbę twoją cierpliwość i równowagę, ale to twoja reakcja na te wyzwania definiuje, kim jesteś. Kiedy kontrolujesz swoje reakcje, stajesz się panem swojego losu, zdolnym do przekształcenia nawet najtrudniejszych momentów w możliwości rozwoju i ewolucji. Kontrolowanie swoich reakcji nie oznacza tłumienia emocji, lecz raczej ich kierowanie w sposób, który służy twoim celom i wartościom. Wymaga to głębokiego zrozumienia siebie i gotowości do opierania się automatycznym impulsom, które często prowadzą do żalu. Praktykując kontrolę nad swoimi reakcjami, uczysz się odpowiadać z mądrością, a nie reagować pod wpływem emocji. Wyobraź sobie, że otrzymujesz niespodziewaną i niesprawiedliwą krytykę. Pierwszym impulsem może być agresywna obrona.
Jednak kontrolując swoje reakcje, wybierasz odpowiedź z spokojem i rozwagą, analizując krytykę obiektywnie i odpowiadając w sposób, który wzmacnia Twoją pozycję i godność. Ta umiejętność nie tylko poprawia Twoje relacje międzyludzkie, ale także umacnia Twoje poczucie własnej wartości jako osoby, która zachowuje kontrolę w każdych okolicznościach. Z biegiem czasu praktyka kontroli reakcji staje się drugą naturą, pozwalając Ci stawić czoła każdej sytuacji z pewnością siebie i jasnością umysłu. To nie tylko zwiększa Twoją zdolność do samokontroli, ale także stawia Cię na ścieżce ciągłego i znaczącego rozwoju osobistego. Kontrolowanie swoich reakcji jest zatem jednym z największych sekretów prowadzących do życia pełnego sukcesu i wewnętrznego spokoju. W miarę jak stajesz się bardziej świadomy swoich reakcji, twoja samokontrola rośnie, a ty jesteś w stanie radzić sobie z trudnościami z większą pewnością siebie i mądrością, prowadząc do życia pełnego harmonii i satysfakcji. Ustal zdrowe granice. Ustalanie zdrowych granic to fundament samokontroli, który chroni twoją energię i pozwala skupić się na tym, co naprawdę ważne. Granice działają jak bariera, która oddziela to, co wspiera twoje cele, od tego, co je podważa. Tworząc jasne granice, określasz, gdzie kończy się twoja tolerancja dla destruktywnych zachowań, zarówno u siebie, jak i u innych. Granice te są wyrazem szacunku dla samego siebie i dla swojego czasu, co jest kluczowe w rozwijaniu samokontroli. Ustalanie granic zaczyna się od zrozumienia, co jest dla ciebie najważniejsze i jakie wartości chcesz chronić. Kiedy wiesz, gdzie postawić granice, łatwiej jest opierać się pokusom i presji zewnętrznej, które mogłyby skłonić cię do kompromisu. Zdrowe granice pomagają w utrzymaniu równowagi między życiem osobistym a zawodowym, chroniąc cię przed wypaleniem i przeciążeniem. Na przykład, jeśli w pracy zauważasz, że często bierzesz na siebie więcej obowiązków, niż jesteś w stanie unieść, ustalenie granic polega na umiejętności powiedzenia nie z pełnym przekonaniem i bez poczucia winy. Taki krok nie tylko chroni twoje zdrowie psychiczne, ale także wzmacnia samokontrolę, gdyż świadomie decydujesz, gdzie skierować swoją energię. Z czasem ustalanie granic staje się naturalnym nawykiem, który wzmacnia twoją samokontrolę i pozwala na skuteczniejsze zarządzanie swoim życiem. To, co kiedyś mogło wydawać się trudne, staje się łatwiejsze dzięki praktyce i wewnętrznemu poczuciu, że chronisz to, co dla ciebie najważniejsze. Granice pomagają ci zachować spokój i skupienie, umożliwiając podejmowanie decyzji, które wspierają twoje długoterminowe cele. Ustalanie zdrowych granic jest zatem niezbędnym krokiem w procesie rozwoju samokontroli. Chroniąc siebie i swoje wartości, stajesz się silniejszy i bardziej zdyscyplinowany, co prowadzi do życia pełnego równowagi i satysfakcji. Unikaj rozproszeń. Unikanie rozproszeń jest kluczowe dla rozwoju samokontroli.
W świecie pełnym bodźców, które nieustannie walczą o Twoją uwagę, umiejętność skupienia się na jednej rzeczy jest niezwykle cenna. Kiedy eliminujesz rozproszenia, Twoje działania stają się bardziej efektywne, a decyzje bardziej świadome. To właśnie ta zdolność do skoncentrowania się na najważniejszych zadaniach pozwala na pełne wykorzystanie swojego potencjału i zwiększenie kontroli nad sobą. Unikanie rozproszeń nie jest jedynie kwestią dyscypliny, ale także świadomego zarządzania swoją uwagą. Oznacza to tworzenie środowiska, które sprzyja koncentracji i minimalizuje możliwość odciągnięcia Twojej uwagi od priorytetowych zadań. Gdy Twoja przestrzeń pracy jest uporządkowana, a urządzenia elektroniczne wyłączone lub zminimalizowane, Twój umysł naturalnie skupia się na tym, co istotne. Kiedy masz przed sobą ważne zadanie, takie jak napisanie raportu czy przygotowanie się do egzaminu, unikanie rozproszeń staje się kluczowe. Wyłączając powiadomienia na telefonie, zamykając niepotrzebne zakładki w przeglądarce i usuwając inne potencjalne źródła zakłóceń, chronisz swój fokus i produktywność, co pozwala na skuteczne i jakościowe wykonanie zadania. Ta zdolność do ochrony przed rozproszeniami wzmacnia samokontrolę i zbliża cię jeszcze bardziej do osiągnięcia Twoich celów. Z czasem unikanie rozproszeń staje się nawykiem, a ty zaczynasz dostrzegać znaczącą poprawę w swojej zdolności do realizacji złożonych i długotrwałych zadań. Twój poziom samokontroli rośnie, gdy uczysz się priorytetyzować swoje działania i ignorować pokusy, które wcześniej kradły twój czas i energię. To skutkuje poczuciem spełnienia i pewności siebie, gdy widzisz realny postęp w kierunku swoich celów. Praktyka unikania rozproszeń ma również pozytywny wpływ na inne aspekty twojego życia. Stajesz się bardziej obecny w swoich relacjach, bardziej świadomy swoich decyzji i bardziej zdeterminowany, aby iść naprzód, niezależnie od pojawiających się wyzwań. Taka zorientowana na cel mentalność tworzy bardziej zrównoważone i harmonijne życie, gdzie samokontrola nie jest tylko wysiłkiem, ale sposobem bycia. Unikanie rozproszeń to zatem umiejętność niezbędna dla każdego, kto pragnie rozwijać solidną i skuteczną samokontrolę. Opanowując tę umiejętność, otwierasz sobie drogę do niezachwianej koncentracji i życia pełnego celu i sukcesu. Zaakceptuj ograniczenia. Zaakceptowanie ograniczeń to kluczowy krok w kierunku samokontroli. Uznanie, że nie wszystko jest pod Twoją kontrolą, jest wyzwalające i pozwala skupić energię na tym, co naprawdę można zmienić. Ta akceptacja nie jest oznaką słabości, lecz mądrości, gdyż zapobiega marnowaniu sił na daremne walki. Prawdziwa samokontrola zaczyna się wtedy, gdy nauczysz się rozróżniać to, co można kontrolować, od tego, co powinno być po prostu zaakceptowane. Akceptując swoje ograniczenia, zmniejszasz również frustrację i lęk, które często pojawiają się, gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem.
Zamiast walczyć z prądem, uczysz się płynąć z nim, dostosowując się do okoliczności i znajdując możliwości tam, gdzie inni widzieliby tylko przeszkody. To nie tylko wzmacnia twoją samokontrolę, ale również zwiększa odporność na życiowe wyzwania. Wyobraź sobie sytuację, w której mimo wszelkich starań coś nie idzie zgodnie z oczekiwaniami. Pierwszą reakcją może być frustracja lub złość. Jednak akceptując, że pewne czynniki są poza twoją kontrolą, przekierowujesz swoją energię na to, co można zrobić dalej, zachowując spokój i koncentrację. Ta zmiana perspektywy pozwala iść naprzód, nie dając się zniechęcić przez przeciwności losu. Z czasem ta akceptacja przekłada się na większy spokój ducha i bardziej zrównoważone podejście do trudności. Samokontrola rozkwita, gdy uczysz się radzić sobie z tym, co jest w twoim zasięgu, i puszczać to, co nie może być zmienione. Ta praktyka poprawia również twoje relacje międzyludzkie, ponieważ stajesz się bardziej wyrozumiały i mniej reaktywny na niedoskonałości innych. Zaakceptowanie ograniczeń to zatem życiowa lekcja niezbędna do rozwijania samokontroli. Opanowując tę sztukę, stajesz się bardziej skoncentrowany, odporny i zdolny do stawienia czoła życiu z równowagą, którą ma niewielu. Ćwicz wdzięczność. Wdzięczność jest potężnym narzędziem samokontroli. Kiedy praktykujesz wdzięczność, zmieniasz punkt widzenia umysłu z tego, czego brakuje, na to, co już posiadasz, tworząc poczucie pełni i zadowolenia. Ten stan ducha zmniejsza potrzebę natychmiastowej gratyfikacji i osłabia impulsy, które często prowadzą do pochopnych decyzji. Wdzięczność za cię w teraźniejszości i wzmacnia twoją zdolność do samokontroli poprzez uświadomienie sobie, że już masz wystarczająco dużo. Praktykowanie wdzięczności może przybierać różne formy, od codziennego zapisywania trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny, po świadome dziękowanie ludziom wokół ciebie za ich wsparcie. To proste ćwiczenie mentalne przekształca twoje myśli i emocje, tworząc pozytywne nawyki, które wzmacniają twoją samokontrolę. Kiedy doceniasz to, co masz, zyskujesz większą kontrolę nad swoimi pragnieniami i wyborami. Na przykład, zamiast skupiać się na tym, czego ci brakuje, zacznij dzień od refleksji nad tym, co już osiągnąłeś i jakie masz możliwości. To uczucie wdzięczności wzmacnia twoją samokontrolę, gdyż pomaga ci zobaczyć, że nie musisz podążać za każdą chwilową zachcianką, aby poczuć się spełnionym. Wdzięczność przekształca twój umysł, co prowadzi do bardziej świadomego i zrównoważonego życia. Z czasem praktyka wdzięczności staje się integralną częścią twojego życia, a ty zauważasz, że twoja samokontrola rośnie naturalnie.
Przestajesz reagować impulsywnie na pokusy, ponieważ twoje serce i umysł są wypełnione poczuciem spełnienia. Wdzięczność tworzy fundament, na którym budujesz swoje życie, oparte na wartościowych decyzjach i trwałym szczęściu. Wdzięczność nie tylko wzmacnia twoją samokontrolę, ale także poprawia jakość twojego życia, czyniąc je pełniejszym i bardziej satysfakcjonującym. Kiedy koncentrujesz się na tym, co masz, twoje potrzeby i pragnienia stają się bardziej realistyczne i zrównoważone, co prowadzi do życia w harmonii i zgodzie z sobą.
Nie ulegaj pokusom.
Ostatnia rada to unikanie pokus, co jest fundamentalnym aspektem rozwijania samokontroli. Każda pokusa jest próbą dla twojej determinacji i siły woli, a zdolność do jej przezwyciężenia świadczy o twojej zdyscyplinowanej naturze. Unikanie pokus to nie tylko kwestia odmawiania sobie czegoś, ale świadomego wybierania tego, co naprawdę jest zgodne z twoimi długoterminowymi celami i wartościami. Kiedy spotykasz pokusę, zastanów się, czy krótkotrwała przyjemność, jaką ona oferuje, jest warta długotrwałych konsekwencji. Takie rozważanie pomaga wzmocnić twoją samokontrolę i skierować twoje działania w stronę tego, co naprawdę ma znaczenie. Im częściej praktykujesz opieranie się pokusom, tym silniejsza staje się twoja zdolność do zarządzania swoimi pragnieniami i impulsami. Na przykład, jeśli pracujesz nad poprawą swojego zdrowia, unikanie pokusy sięgnięcia po niezdrowe jedzenie staje się aktem samokontroli. Każdy moment, w którym decydujesz się zrezygnować z natychmiastowej gratyfikacji na rzecz długoterminowych korzyści, wzmacnia twoją zdolność do utrzymania się na ścieżce do osiągnięcia swojego celu. Taka konsekwencja prowadzi do trwałych zmian w twoim życiu i wzmocnienia twojej samokontroli. Z czasem unikanie pokus staje się naturalnym odruchem, a ty odkrywasz, że twoje życie staje się bardziej spójne i zgodne z twoimi wartościami. Twoja samokontrola rośnie, a ty zyskujesz pewność siebie, która pochodzi z wiedzy, że masz moc wyboru tego, co naprawdę jest dla ciebie najlepsze. To prowadzi do głębszego poczucia spełnienia i harmonii we wszystkich aspektach twojego życia. Unikanie pokus to zatem kluczowa umiejętność w rozwijaniu samokontroli, która pomaga ci pozostać wiernym swoim wartościom i celom. Opanowując tę sztukę, zyskujesz siłę, która pozwala ci kroczyć przez życie z pewnością i równowagą, osiągając swoje marzenia i aspiracje. Dotarliśmy do końca naszej głębokiej podróży w świat mocy samokontroli, prowadzonej przez mądrość stoicką. To, o czym rozmawialiśmy, to nie tylko abstrakcyjne pojęcia, ale praktyczne narzędzia, które mają potencjał przekształcić twoje życie. Rozwój samokontroli to nieustanna podróż, która wymaga cierpliwości, praktyki i, przede wszystkim, szczerego zaangażowania w własny rozwój osobisty.
Przyjmując te wskazówki i wprowadzając je do codziennego życia, zaczynasz kształtować przyszłość, w której twoje działania są zgodne z twoimi wartościami i najgłębszymi celami. Stoicyzm uczy nas, że opanowując nasze pragnienia i impulsy, zdobywamy wolność życia w zgodzie z naszą prawdziwą istotą, wolni od rozproszeń i pokus, które tak często odciągają nas od naszej ścieżki. Każdy krok w kierunku większej samokontroli to krok w stronę bardziej zrównoważonego, skoncentrowanego i pełnego sensu życia. Pamiętaj, prawdziwa siła pochodzi z wnętrza. Kiedy rozwijasz samokontrolę, nie tylko reagujesz na świat wokół ciebie, przejmujesz kontrolę nad swoim przeznaczeniem. Dyscyplina i odporność, które budujesz dzisiaj, będą fundamentami sukcesu i szczęścia jutro. Kontynuuj tę podróż z determinacją i odwagą. A gdy potrzebujesz wskazówek, pamiętaj o tym, o czym tutaj rozmawialiśmy. Te lekcje stoickie są zawsze w zasięgu ręki, gotowe, by cię prowadzić i wzmacniać w każdym wyzwaniu, które przynosi życie. Dziękuję, że towarzyszyłeś mi do końca i zapraszam cię do dalszego odkrywania tej mądrości razem z nami. Razem możemy osiągnąć poziom samokontroli, który pozwoli nam żyć pełnym i autentycznym życiem.